Eurodance to muzyka dla staruszków? Nic bardziej mylnego. Obserwuj, bo tu pokazujemy, jak hity lat dziewięćdziesiątych naprawdę działają. Te kawałki to energia, która łączy pokolenia. Dla tych, którzy mają dziś trzydzieści pięć, może czterdzieści pięć lat, to powrót do dzieciństwa. Kasety magnetofonowe, przewijanie ołówkiem, pierwsze szkolne dyskoteki, Walkman w kieszeni. A młodzież zna je z TikToka, filmów czy memów. No Limit, What is Love, We Like to Party grupy Vengaboys. Takie numery wracają jak bumerang i brzmią tak świeżo, jakby powstały wczoraj. A nawet przedszkolaki podskakują do tego rytmu, no bo to ponadczasowe brzmienie, a zatem wpada w ucho i od razu niesie na parkiet. Muzyka lat dziewięćdziesiątych nie zna metryki, dlatego wciąż nie brakuje odświeżonych wersji. No to teraz pytanie, kto wrzuca takie hity jak Vengaboys czy doktora Albana do obciachowej playlisty? No to chyba tylko ktoś, kto tańczy walca na dyskotece. No to szczerze, Eurodance to muzyka dla staruszków czy najlepsze hity lat dziewięćdziesiątych, które dalej rozwalają parkiety? Napisz w komentarzu i tylko nie próbuj wcisnąć, że Vengaboys to obciach, bo parkiet sam cię zweryfikuje.